Roznerski pobity i potrącony przez samochód. Serial jak dreszczowiec. Mikołaj Roznerski od lat wciela się w postać Marcina w M jak miłość. Teraz jego bohater przejdzie dramatyczne chwile. Pobity i potrącony przez samochód, będzie zdany jedynie sam na siebie. Kariera Mikołaja Roznerskiego. Mikołaj Roznerski to jeden z najbardziej popularnych polskich aktorów, który zyskał rozpoznawalność dzięki roli Marcina Chodakowskiego w serialu telewizyjnym M jak miłość, w którym występuje od 2012 roku. Przez ostatnie 12 lat można go było także zobaczyć w innych produkcjach, takich jak 7 rzeczy, których nie wiecie o facetach, Porady na zdrady, Miszmasz, czyli Kogel Mogel 3 oraz Na dobre i na złe. Oprócz kariery aktorskiej Roznerski znany jest z burzliwego życia osobistego. Był partnerem Marty Jurasy, z którą ma syna Antosia. Ich związek zakończył się w 2011 roku. Mam do siebie ogromny żal, że nie potrafiłem utrzymać rodziny. Byłem za młody i za głupi. Dlatego dziś robię wszystko, by syn tego nie odczuł. Nie jestem ojcem weekendowym, powiedział artysta w rozmowie z Twoim Stylem. Aktor wyznał też prawdę o chorobie, z którą niegdyś się zmagał. Mikołaj Roznerski o chorobie. Mikołaj Roznerski przygotowywał się ostatnio do swojej nowej roli filmowej i intensywnie trenował. Spotkanie z Mateuszem Hładkim z programu Dzień Dobry TVN miało miejsce w warszawskim Ogrodzie Saskim, gdzie rozmawiano o poważnej chorobie, z którą aktor zmagał się w młodości. Reporter zapytał Mikołaja, czy po jego młodzieńczej walce z anoreksją choroba powróciła. W dalszym ciągu jest to trudny dla mnie temat. Nawiązując do twojego pytania, jak jest w życiu dorosłym, to wydaje mi się, że z anoreksją jest tak trochę jak z alkoholizmem. Nie do końca jesteś w stanie się z tego wyleczyć. Można nauczyć się z tym żyć, ale ten głos w głowie, który mówi ci różne dziwne rzeczy, których nie chcesz słyszeć, może się w każdym momencie obudzić. Zwycięstwem jest to, aby przejąć nad nim kontrolę. Ja przejąłem te 20 lat temu, powiedział aktor. Jak dodał, gdy pierwszy raz się do tego przyznał, w mediach internetowych pojawiły się nagłówki sugerujące, że bardzo żałował swojego wyznania.
Pojawiły się takie komentarze, że, przepraszam, ale to wzruszające dla mnie jest, bo to pamiętam bardzo emocjonalnie, że żałowałem, że to zrobiłem, po co, co ja chciałem udowodnić komuś? Pokazałem, że jestem po prostu słaby, tak mi się wtedy wydawało, wspominał Mikołaj. Teraz postać Roznerskiego w M jak Miłość będzie poddana nie lada próbie. Postać grana przez Roznerskiego brutalnie pobita. W kolejnym sezonie serialu M jak Miłość po letniej przerwie widzowie zostaną zaskoczeni przez losy Marcina, który znajdzie się w skrajnie trudnej sytuacji. Będą świadkami jego rozpaczliwych wysiłków w walce o przetrwanie, gdy w lesie próbuje odnaleźć się w nowej rzeczywistości po całkowitym zatraceniu pamięci. Marcin nie będzie wiedział, kim jest, ani dlaczego znalazł się w rękach nieznanych oprawców. Jego życiem będzie kierował jedynie instynkt przetrwania, który będzie go napędzał do szukania wyjścia z tego koszmaru. Po długim okresie błądzenia uda mu się dotrzeć do drogi, którą będzie podążał, poszukując jakiejkolwiek osady, gdzie mógłby liczyć na pomoc. W tej dramatycznej sytuacji Marcin będzie desperacko potrzebował lekarza i dostępu do wody, aby odzyskać siły i rozpocząć odbudowę swojego życia. To otwarcie nowego sezonu zapowiada się jako pełne napięcia i emocji doświadczenie, które zatrzyma widzów przy ekranach, żeby śledzić każdy krok bohatera w jego trudnej podróży ku odzyskaniu tożsamości i normalności.